Oprocentowanie lokat bankowych spadło w ostatnim czasie do najniższego poziomu w historii, jeden przecinek trzydzieści cztery procent. To jest średnie oprocentowanie lokat w bankach. No i niestety przy tym poziomie w praktyce my ponosimy straty, dlatego że nie dostajemy odsetek w tej wysokości, tylko dostajemy je pomniejszone o podatek, no a jednocześnie mamy inflację, która w najbliższych latach, w dwa tysiące dwudziestym i dwudziestym pierwszym może wynosić nawet trzy i pół procent, więc ona będzie dużo, dużo wyższa niż zyski, które uzyskujemy na lokatach bankowych. No i wiele osób się zastanawia, co w tej sytuacji zrobić. No, niektórzy podejmują się inwestycji na przykład na rynku nieruchomości, no ale są też tacy, którzy preferują takie bardziej bezpieczne rozwiązania i takie, które nie wymagają wyłożenia kilkudziesięciu tysięcy złotych czy, czy kilkuset, jeżeli nie, nie korzystamy z kredytu. No i w takiej sytuacji warto pamiętać chociażby o obligacjach skarbowych, z których część, te długoterminowe, cztero- i dziesięcioletnie, dają nam gwarancję, że oprocentowanie będzie wyższe od inflacji. No a dla tych, którzy nie dają się przekonać do jakichś innych rozwiązań, to też warto dodać, że nawet jeżeli lokata czy też konto oszczędnościowe przynosi nam zyski mniejsze niż wynosi inflacja, no to i tak mimo wszystko przynosi nam zyski. A jeżeli trzymamy te pieniądze na nieoprocentowanym rachunku, czy trzymamy je w gotówce, no to wtedy żadnych zysków nie mamy, po prostu te pieniądze jeszcze szybciej tracą na wartości niż nawet na najgorszej lokacie, więc dla tych, którzy zastanawiają się, co teraz zrobić ze swoimi oszczędnościami, no warto w takiej sytuacji przede wszystkim starać się, żeby pieniądze pracowały, żeby uzyskiwały jak najwyższe oprocentowanie. Warto pomyśleć właśnie o tych rozwiązaniach długoterminowych typu obligacje skarbowe, czy też inwestycjach na rynku nieruchomości, ale wtedy już no, trzeba pamiętać też o pewnym ryzyku. W przypadku długoterminowych obligacji może się zdarzyć, że będziemy potrzebowali tych pieniędzy wcześniej i zapłacimy dodatkową opłatę. Jeżeli chodzi o rynek nieruchomości, no to też zawsze istnieje ryzyko, że nie znajdziemy po prostu na osoby chętniej, która zamieszka w takim mieszkaniu, czy też pamiętajmy o tym, że ceny mieszkań nie muszą iść do góry w nieskończoność i w pewnym momencie może pojawić się, mogą pojawić się też spadki cen, więc warto to przeanalizować, czy jesteśmy gotowi na ryzyko, czy jesteśmy gotowi na długoterminowe oszczędzanie, a jeżeli nie, jeżeli interesują nas tylko i wyłącznie lokaty bankowe czy konta oszczędnościowe, no to warto zadbać o to, żeby to była jak najlepsza lokata, czy jak najlepsze konto z jak najwyższym oprocentowaniem, więc pamiętajmy przede wszystkim o tym, żeby porównywać oferty, no i żeby te pieniądze nie le-, nie leżały bezczynnie, tylko żeby przynosiły nam odsetki.